Chwała Bogu, kochani, jeszcze raz. Bo Bóg jest dobry. I ci, co doświadczają Go w codziennym życiu, to mogą, to mogą powiedzieć chwała Bogu i dziękować, że jest z nami i w nas. I tu, na tym naszym zgromadzeniu, bo tak ma być, bo tak mówi Słowo. Bo gdzie dwóch lub trzech spotyka się w imię moje, tam i ja jestem. I powiem amen. A dzisiaj hmm, będzie trudne słowo i mocne, więc jeżeli kogoś, ktoś się czuje poruszony, to dobrze. Tak powiem. Będzie kilka pytań, <clears throat> na które też odpowiem, oczywiście w moim rozumowaniu tego. Mianowicie to są w sumie dwa tytuły. Znaczenie szafarstwa, bo miało być w ogóle dzisiaj o cechach dobrego szafarza, ale zmieniłem w ogóle to słowo w piątek. I drugi taki temat to jest, co ja robię w Kościele. Tak jak mówię, miało być dzisiaj o szafarstwie, o cechach dobrego szafarza. Wymienię te cechy, które mnie akurat poruszają, tak? Ale omówię je następnym razem. Ale dzisiaj, tak jak powiedziałem, zmieniłem w piątek temat w ogóle całego słowa z uwagi na, na wydarzenia, jakie mają miejsce na spotkaniach wtorkowych i czwartkowych. Ale wróćmy do słowa, co, mia- co, co miało być mówione, cechy dobrego szafarza. Czyli szafarz to jest ktoś, kto jest sługą Pana, usługuje. I po pierwsze, cechą takiego, takiej osoby to jest szukanie Królestwa Bożego, czyli Bóg na pierwszym miejscu. Po drugie, oczekujemy na powtórne przyjście Pana Jezusa. My jako wierzący oczekujemy. Po trzecie, dobrze zarządzamy czasem. <clears throat> Po czwarte, dbamy o zdrowie umysłu i ciała i duszy, bo to jest ważne. I po piąte, bądźmy w tym wszystkim zdyscyplinowani. I przyswajajmy Boże zasady zawarte w Słowie do naszego życia. I o tym powiem następnym razem. A dzisiaj postanowiłem, tak jak powiedziałem, zmienić i będę mówił o szafarstwie w zborze i w domu. Kilka tutaj muszę przytoczyć faktów.
Jak ustaliliśmy <clears throat> z osobami, które zakładali ten zbiór, każdy może zabrać głos w dyskusji, jaka się odbywa na dany temat. Każdy. Nie mam wyłączności ja, ani żaden starszy. I prowadzący spotkanie ma obowiązek przestrzegania i wymagania zasad od wszystkich uczestników spotkania. To było powiedziane później. Mam na myśli tutaj ten, dawanie tych kartek. No, ale jesteśmy dorośli, więc wiemy, o co chodzi, nie będziemy tego, tego robić. Chodzi o porządek, tak? I o porządku w czasie spotkania, zabieraniu głosu na, damy te, na, na, dam, na dany temat spotkania, jak i o formie wypowiedzi. O tym żeśmy mówili. Prosiłem też ja o pomoc w prowadzeniu zboru, bo wiem, ile czasu trzeba poświęcić, na, żeby się przygotować na spotkanie, przygotować na nauczanie, przygotować z kazaniem. A jeszcze, jak dobrze wiecie, często wyjeżdżam, nie ma mnie, bo jeżdżę do Krakowa i proszę wtedy o zastępstwo. I to się dzieje. I dziękuję za to. Gdy jestem w zborze i, i nie mówię kazania, to nie dlatego, że nie chcę, tylko dlatego, że chciałbym, żeby każdy mógł się podzielić z nami swoją, swoim poznaniem Słowa Bożego. Wtedy się będziemy budowali, gdy będziemy wspólnie, razem budowali tą wieżę. Gdy wspólnie będziemy się wspinać po tej drabinie. I wtedy też przygotowujemy swoich następców. Wiemy, że trening czyni mistrzem. Dlatego nie mam wyłączności na tą kazalnicę. I taki był plan. Moja zgoda, mojej żony na to, żeby być pastorem tej społeczności. Pamiętacie o tym. Bo tak jak starsi są z żonami w radzie, wiemy o tym, i podejmuję decyzję z żoną, bo ona jest ze mną, a ja jestem z nią i tworzymy całość. I tak ku przypomnieniu dla tych, co wiedzą i poinform- i poinformowaniu tych, co nie wiedzą, to muszę powiedzieć, że w Radzie Kościoła naszego jest sześć osób wraz z żonami. I wspólnie podejmujemy decyzję, czy to się komuś podoba, czy nie, taką żeśmy podjęli decyzję. I przejdźmy teraz do konkretów, które chcę postawić pytania, bo nie mogło być kazania bez pytania. Przynajmniej tak, takie mam przekonanie i udzielę na nie odpowiedzi. I są to moje odpowiedzi, żeby było jasne.
Proszę tylko później ewentualnie o potwierdzenie tego, czy mam rację, czy nie mam racji. Pierwsze pytanie, są trzy pytania, więc w miarę prosto. Pierwsze pytanie, czy mamy obowiązek przychodzenia na spotkania? Ogólnie. Dwa. W jakim celu przychodzę na spotkania i czy mam obowiązek zabierania głosu na tych spotkaniach? I trzy. Jakim jestem świadectwem w Kościele i na zewnątrz? I odpowiadam. Wypisałem sobie to, bo wiecie, to jest naprawdę... Nie chciałbym mówić to w chaosie, tylko po kolei. Przychodząc na spotkania z obowiązku i to, i komu chcę udowodnić, może, że jestem święty? Czy że jestem taki pobożny? Czy pokazać zborowi, że jestem ja? Ja jestem tak zaangażowany w życie zboru i będę na każdym spotkaniu. Czy doprowadzam do poróżnień, niezgody, podziału i niechęci uczestnictwa innych osób ze zboru, które nieraz celowo unikają spotkań, żeby nie wychodzić z tych spotkań zdruzgotanym i wolą zostać w domu, posłuchać kazania, przeczytać Biblię czy jakąś książkę, albo po prostu pobawić się z dzieckiem, bo jesteśmy też rodzicami. Na spotkania nie przychodzimy z obowiązku, tylko z chęci. Z chęci w uczestniczeniu w życiu Kościoła i jego członków. Werset, bo bez tego nie mogłoby być, Hebrajczyków dziesięć dwadzieścia pięć. Nie opuszczajmy przy tych wspólnych spotkań, co jest u niektórych w zwyczaju. I często tu kończymy wypowiedź. A jest część dalsza, pomijana. Lecz dodawajmy sobie otuchy i tym bardziej im wyraźniej widać, że zbliża się ten dzień. Mówimy o dzień powtórnego przyjścia. To, co mówiłem, drugi punkt w cechach szafarza, czekamy na powtórne przyjście Jezusa. Czyli spotkanie mają nam dawać otuchy, a nie nas dzielić. Powiecie amen? Ja też powiem amen, bo to jest Kościół i mamy się budować, a nie dzielić. Dlaczego ja nie uczęszczam nieraz spotkaniu? Ja osobiście, mówię tu o sobie.
Powiem tyle, że nie chcę uczestniczyć w spotkaniu, które zmierza dla mnie do zachowania, jakie panuje na targowisku nieraz. I nie udowadniam nikomu na pokaz, bo to jest przychodzenie na pokaz, że jestem pobożny i jak faryzeusz staję i gdzieś tam pokazuję, że jestem na sztukę i niszczę w ten sposób siebie i innych. A przecież jesteśmy świątynią Ducha Świętego, czyż nie tak? Bo co wszyscy inni powiedzą ze zboru? Że mnie nie było. I tu jest mnóstwo komentarzy. Nie wiem dlaczego. Kochani, ja nie jestem figurantem i nie zamierzam udawać. Nie zamierzam brać udziału w czymś, co nie daje mi ani wzrostu, ani budulca. Po prostu już nie. Wolę sobie w tym czasie poczytać książkę, chociaż jest to głupie i złe, ale o tym muszę powiedzieć. Wolę poczytać Biblię, słucham czasami jakiegoś nauczania, które mnie mobilizuje. Mobilizuje i daje powera do dalszej służby dla Jezusa, bo taką pełnię funkcję w zborze i nie tylko. I to jest czas, o którym ja decyduję, jak mam go spędzić. I to ja, ja osobiście kiedyś stanę przed Bogiem i zdam Mu relację ze swojego życia. Jak ja gospodarowałem swoim czasem i dlaczego nie byłem na jednym czy drugim spotkaniu. Nikt, powtórzę to, nikt nie stanie za mnie przed Bogiem i nie będzie zdawał za mnie relacji. Nikt, tylko ja. I to ja decyduję tymczasem. A oceniać kogoś, że nie ma go na spotkaniu i twierdzisz, że powinien tu być, to czy zadałeś sobie trud, dlaczego nie ma danej osoby? Może pastora? Nie ma. Może jego żony? Może starszego? Albo żony starszego nie ma na spotkaniu? Albo któregoś członka ze zboru nie ma na spotkaniu? Czy zadałeś sobie trud, że może jest na, w pracy? Może jest, obiecał dziecku, że coś z nim zrobi? A może po prostu jest zmęczony po pracy i nie chce przyjść na spotkanie, być figurantem i nic nie wyciągnąć z tego. Bo czasami też jest tak. Jesteśmy ludźmi, jesteśmy ludźmi i też potrzebujemy odpoczynku. Mówiłem kiedyś, kochani, o priorytetach w życiu chrześcijanina. Dzisiaj mówię o priorytetach szafarza, bo one są takie same. Nie różnią się niczym.
Biblia, kochani, nie daje nam jasnej kolejności priorytetów, ale możemy je wnioskować. Wnioskować z Biblii. Mianowicie kolejność Bóg, dom, rodzina, razem, Kościół, praca, hobby. I na pierwszym miejscu, o tym mówi oczywiście Biblia, ma być Bóg. Piąta Mojżeszowa sześć pięć. Jest to też w drugiej, ale wziąłem z piątej. Będziesz miłował Pana, swego Boga, całym swym sercem, całą swoją duszą i z całej swojej siły, kochani. Nasze serca i dusza, a tak w ogóle <clears throat> to my. Całe nasze myśli. Całe nasze myśli mają być zaangażowane, skierowane w miłowaniu Boga i stawianiu Go na pierwszym miejscu. Bo jeżeli Bóg będzie na pierwszym miejscu, to wszystko inne będzie na właściwym. I bardzo często o tym mówimy. I co ważne, moje ja ma być też poniżej Boga. Zobaczcie, jakie to jest proste. Moje ja. Czyli nie ja zrobiłem, tylko Bóg mi dał. Bóg mnie wyposażył. Tylko czy to przynosi dobro, czy zło? Czy to nas jednoczy, czy to nas dzieli? Postawmy sobie to pytanie. Wspólnota Kościoła, rodzina i praca zawodowa to nie są dziedziny, które sobą konkurują, ale komplementują, komplementarnymi są, czyli w całości, tak? To znaczy, że wzajemnie się dopełniają, uzupełniają i ważne, muszą być w równowadze, ponieważ czas i siły człowieka są ograniczone. Może on <clears throat> roztropnie, roztropnie w mądrości podzielić na odpowiednie sfery. I niektóre sytuacje wymagają znacznie większego zaangażowania, na przykład życia rodzinnego, podobnie jest ze sferą zawodową czy sferą naszej wiary. I w przypadku trudnych wyborów należy się kierować zasadą, kochani, że priorytetem jest Bóg, rodzina, wspólnota, praca. Zastanawiałem się ostatnio nad taką rzeczą, czy, zapisałem sobie to też, czy zaniedbywanie obowiązków pracy na, na, na rzecz Kościoła przynoszą dobry efekt. Temat do rozważenia. Trudne, myślę. Dwa. W jakim... Mogę uchylić? O, uchylone. Ojej.
Gorąco. <clears throat> Mówiłem, że nie będzie łatwo. W jakim celu przychodzę na spotkania i czy mam obowiązek zabierania głosu na tych spotkaniach? Jeżeli zabieram głos w temacie, to gdy mam inne zdanie, bardzo często to jest, to staram się wytłumaczyć biblijnie moje przekonanie, czy staram się wyperswadować swoje ja i innym, że tak ma być, wprowadzając jednocześnie napiętą atmosferę. Napiętą atmosferę. No bo przecież, no ja mam rację. Bo przecież jestem nawrócony, nie wiem, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat. Znam Biblię. Jestem doświadczony. No to przecież jak ja mogę nie mieć racji? No przecież to jest nie, niemożliwe. No to jest niemożliwe. A ja powiem, że nie masz racji. Kochani, nawrócony chrześcijanin. Jako nawrócony chrześcijanin. Powiem tak, ja. Zadaj sobie, chrześcijaninie, pytanie w duchu. Czy jesteś narodzony na nowo i czy masz Ducha Świętego? I czy ten duch, czy ten duch wylewa się ze mnie i wydaje owoce Ducha Świętego? Nie będę mówił o owocach, ale Jana trzy, sześć, siedem. To, co się z ciała narodziło, jest ciałem, a to, co się z ducha narodziło, jest duchem. Nie dziw się więc, że powiedziałem ci, trzeba wam się powtórnie narodzić. Jeżeli nie narodziłeś się na nowo, powtórzę, jeżeli nie narodziłeś się na nowo, to siedź cicho, słuchaj, ucz się, poznawaj Pismo i módl się i proś Ducha Świętego, aby został ci udzielony. Bo taka powinna być kolejność. Według mnie. Rzymian osiem dziewięć. Wy jednak nie żyjecie według ciała, lecz według ducha. Jeśli tylko Duch Boży w was mieszka. Jeśli zaś kto nie ma Ducha Chrystusowego, ten do niego nie należy. Słowo Boże. I zadaj sobie następne pytanie. Do kogo należę i co robię w kościele, do którego uczęszczam? Trudne pytanie, ale trzeba sobie na nie odpowiedzieć. Jeżeli masz plan rozbić ten kościół, to wiedz, że sam Bóg się z tobą rozprawi. I o tym mówi też Słowo Boże. Efekty twoje mogą być niszczące, bo szatan Jak nie może uderzyć w ciebie, to zrobi to w twoich bliskich. I tak się dzieje. Efekty bez względu na powód mogą być niszczące. Efekty niosą nieszczęście i przerażenie dojrzałych wierzących. Rozczarowuje nowych wierzących. Sieje spustoszenie w życiu pastorów, ich rodzin oraz sprowadza hańbę na imię Chrystusa. To konkol wśród pszenicy. To sieje niesnaski i niezgodę. Ten konkol. Mamy być roztropni i niewinni. Musimy mieć się na baczności przed tymi, których nieprzyjaciel umieszcza wśród nas, aby ćwiczyć się zarówno w mądrości, jak i w rozeznaniu, stosując w razie potrzeby dyscyplinę kościelną, zawartą w Ewangelii Mateusza osiemnaście od piętnastego wersetu. A jeśli by zgrzeszył brat twój, idź upomnij go sam na sam. Jeśli by cię usłuchał, pozyskałeś brata swego. Jeśli by zaś nie usłuchał, weź z sobą jeszcze jednego lub dwóch, aby na oświadczeniu dwóch lub trzech świadków była oparta każda sprawa. A jeśli by ich nie usłuchał, powiedz zborowi. A jeśli zboru nie usłuchał, niech będzie dla ciebie jak poganin i celnik. Zaprawdę powiadam wam, cokolwiek byście związali na ziemi, będzie związane i w niebie. I cokolwiek byście rozwiązali na ziemi, będzie rozwiązane i w niebie. <clears throat> Mamy mówić prawdę wszystkim. Efezjan cztery piętnaście. Lecz abyście byli szczerymi w miłości, wzrastali pod każdym względem w Niego, który jest głową, bo głową Kościoła jest Chrystus. Kochani, jaki jest cel naszej wspólnoty, Kościoła, w którym jesteśmy? Czy nie taki, że mamy głosić dobrą nowinę i dzieła Boże oraz uwielbienie Boga w naszym życiu? Czy celem nie jest osiąganie dojrzałości chrześcijańskiej i wzrastanie w żywej relacji z Duchem Świętym? Czy nie jest celem przygotowywanie do służby na zewnątrz i wewnątrz zboru? Kochani, żeby był wzrost, musi być Duch Święty, który nas do tego wszystkiego wyposaży. Szafarstwo, to o czym dzisiaj mówimy, oznacza trzy rzeczy w naszym życiu. Słuchanie, naśladowanie i wypełnianie.
Czego wypełnianie? Naśladowanie i słuchanie? Woli Chrystusa. Zobaczcie, jakie to jest proste. Trzy słowa. Trzy słowa. Czy to robimy? A czy Chrystus uczestniczy w spotkaniu, gdzie jest kłótnia, niezadowolenie, ciągłe podburzanie do niezgody, awantury i pieniactwo? Z mojego przekonania mówię, że nie uczestniczy w takim zgromadzeniu i w takim, i w takiej społeczności. I kiedy przychodzą na spotkanie, to mamy wzmacniać, budować w wierze naszych braci i siostry. Rzymian czternaście dziesięć mówi nam, abyśmy nie osądzali innych i nie pogardzali braćmi. Nie czynili czegokolwiek, to sprowadzi, to sprawi zatwardziałość lub duchowy upadek u innego wierzącego. Możemy doprowadzić do duchowego upadku, a to jest grzech. Większość pierwszego listu Pawła do Koryntian zawiera, w jaki sposób Kościół powinien żyć w harmonii, okazując sobie wzajemnie miłość. Inne poucza- pouczenie odnoszące się do braci i sióstr zawarte też jest w Galacjan pięć trzynaście. Służcie sobie nawzajem, bądźcie dla siebie współczujący, przebaczając sobie nawzajem, tak jak Chrystus wam przebaczył. Napominajcie, idąc dalej, napominajcie się nawzajem i budujcie jeden drugiego. Pierwszy do Tesaloniczan. Oraz Hebrajczyków dziesięć dwadzieścia cztery. Baczmy jedni na drugich w celu pobudzenia się do miłości i dobrych uczynków. Kochani, w końcu jest świat. Tak? Gdzie żyjemy? Gdzie mamy zwiastować Ewangelię? Czyniąc uczniami. Czyniąc uczniami, zgodnie ze, z Mateusza dwadzieścia osiem tam na końcu. Więc jakim jesteś świadectwem? Trzecie pytanie. Jakim jesteś świadectwem w Kościele i na, i na zewnątrz? Tak czyniąc. Nie chodzi mi o to, czy mamy się czym pochwalić, co osiągnęliśmy w życiu, czy mamy się czym pochwalić przed innymi, czego to ja nie robię, albo czego nie zrobiłem, jakie to nie mam osiągnięcia, jaki, że jestem wspaniały i no i, no i w ogóle, i w ogóle, i w, i w ogóle, i w ogóle. Bo przecież nikt mi nie dorównuje w uczynkach. Tak. Nikt mi nie dorównuje w uczynkach. To chyba zapominamy, że zbawienie mamy z łaski przez wiarę. Prosty werset. Efezjan. Z łaski przez wiarę. I druga część tego wersetu. Nie z uczynków, aby się ktoś nie chlubił.
Powiem tak, prawdziwe świadectwo dla mnie, osobiście dla mnie, to nie jest, gdy ja się będę chwalił czymś, tylko gdy ktoś złoży świadectwo o tym, co zrobiłem lub czego nie zrobiłem, bo Bóg też nas chroni. Że uniknąłem jakiegoś zderzenia ze ścianą, jak ja to mówię. I to jest świadectwo na budowanie Kościoła. I, a świadectwo będzie prawdziwe wtedy, gdy Bóg jest sprawcą tego działania. Bo to On jest sprawcą tego świadectwa. Stwierdzamy nieraz, że Pan nas prowadzi. Pan zrobił, powiedział, przyprowadził. A jakie są owoce tego prowadzenia Pana? Jezus przyznaje się do swojego dzieła, jest ono dobre, bo Bóg jest dobry. A dzieło, które nie jest dobre, nie wiem od kogo pochodzi, ale na pewno nie od Boga. Na koniec, kochani, biblijna równowaga pozwala Bogu w mocy Ducha Świętego uzdalniać nas do wypełniania potrzeb, wszystkich potrzeb w naszych relacjach, wewnątrz i na zewnątrz, z Duchem Świętym, w naszych rodzinach, w naszym kościele i w pracy. <clears throat> Mamy być ciałem, które wykonuje wolę głowy. A wiemy, że głową tego ciała jest Jezus Chrystus. I jeśli każdy w ciele jest skupiony na wykonywaniu woli Bożej i uwielbieniu Jezusa Chrystusa w miłości i pokorze, to czasami pojawią się nieporozumienia, ale będą one przepracowane w miłujący i stosowny sposób, do czego zachęcam i polecam. Jesteśmy, kochani, ludem Boga, ludem wybranym, narodem świętym, powołanym, umiłowanym, Jego własnością, bo to Bóg nas stworzył. Dlatego w stosunku do innych ludzi powinniśmy się kierować serdecznym współczuciem i dobrocią. Niechaj nie będzie waszym celem robienie na innym dobrego wrażenia. Wszystko przyjmijcie z pokorą i cierpliwością. I skończę z Kolosan trzy dwanaście. Dlatego jako ludzie wybrani przez Boga, święci i ukochani, przyjmijcie postawę serdecznego współczucia, dobroci, pokory, łagodności i cierpliwości. Amen.